Na swojej zawodowej i prywatnej drodze spotkałam wielu fantastycznych specjalistów, osób, które z ogromnym zaangażowaniem i pasją przekazywały swoją wiedzę dalej. Te spotkania zainspirowały mnie do cyklu wywiadów pod hasłem Uczymy się od najlepszych. W imieniu swoim i Fundacji im. Doktora Piotra Janaszka Podaj Dalej zachęcam Państwa do śledzenia tego cyklu. Wywiady ukazywać się będą 2 razy w miesiącu na fundacyjnym YouTubie, na Facebooku Fundacji im. Doktora Piotra Janaszka Podaj Dalej oraz na moim prywatnym profilu. Do posłuchania.
Dzień dobry. W pierwszym wiosennym spotkaniu z cyklu Uczymy się od najlepszych zapraszam do wysłuchania rozmowy z Pawłem Pachulskim.
Regionalista, dziennikarz radiowy, sportowiec, filmowiec, dokumentalista. Która z tych ról jest tobie teraz najbliższa?
No zdecydowanie filmowiec. Zdecydowanie filmy robię je już od w sumie kilkunastu lat. Tak na poważnie to jest 8 lat. To już jest moja praca, którą wykonuję, jedyna praca zawodowa. W międzyczasie kończyłem dwie szkoły, studium realizacji telewizyjnej w Poznaniu i Akademię Filmową AMA w Krakowie. W kierunkach operator kamery, montażysta, w Poznaniu jeszcze animator kultury filmowej.
Jesteś człowiekiem wielu talentów. Zajmowałeś się również sportem, jesteś regionalistą i takim pasjonatem Ślesina.
Tak, no, regionalista to jest takie słowo klucz trochę. To jest termin, który używa się do opisania człowieka, który z zawodu nie jest historykiem, kogoś, kto działa w jakiejś dziedzinie, ale nie ma kierunkowego wykształcenia. Więc tutaj w tym przypadku chodzi o historię, nawet archeologię, bo badając, w cudzysłowie też, tak, bo mam do tego dość duży dystans, ale to była, uważam, fantastyczna przygoda, poszukując odpowiedzi na pytanie, czy legenda, którą znałem, którą opowiadał mi mój dziadek o wyspie na Jeziorze Mikorzyńskim, wyspie Klara, czy ona jest prawdziwa, czy ona jest tylko legendą. Kilka lat uporczywych poszukiwań zakończyły się sukcesem i w tej chwili jest stanowisko archeologiczne, gród z X wieku, od X wieku, także tak, tą jakby legendę przekuć się w rzeczywistość.
Wspaniały sukces.
Jest sporo artefaktów, które sam znalazłem, wszystko to przekazałem oczywiście do muzeum. Prowadzi dzisiaj badania, prowadzi profesor Wojciech Chudziak z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu.
Co doskonale znasz Gwarę Ochweśnicką. Okazało się, że to jest tak ciekawa rzecz, że można było o tym napisać książkę. I taką książkę właśnie, Słowa nie biorą się znikąd, napisałeś.
Słowa nie pochodzą znikąd, tak. To tak też, ona powstała trochę przypadkiem, ponieważ ja znam Chweśnicki z tego względu, że dziadek mój pracował u swojego ojca, który miał spółkę, tak zwaną partę. Dorastałem w domu, gdzie była taka tradycja. Dziadek mój był, którym spędzałem bardzo dużo czasu. Pracował u swojego ojca, który miał spółkę. Razem ze swoim wspólnikiem kupowali gęsi, pędzili te stada gęsi, sprzedawali, handlowali nimi, no i oczywiście posługiwali się Ochweśnickim. Tego nauczył się mój ojciec, który też handlował pierzem. No i to wszystko było jakby przydatne.
No a ja dorastając w takim domu, siłą rzeczy po prostu nauczyłem się mówić, było to dość naturalne. Byłem członkiem lokalnej grupy działania w Ślesinie i miałem zadanie przygotowania takich rozmówek ochryśnickich, czegoś takiego dla popularyzacji języka. Kiedy zacząłem nad tym pracować, to okazało się, że w sumie ta praca trwała 2 lata, ostatecznie powstała książka, bo jakoś, nie wiem, mam chyba taką naturę, że lubię się zagłębiać. To, co robię, bardzo mocno to się angażuję i dlatego tak to wyszło. Stała jakaś trochę historia, jest to zbiór jakichś legend, przypowieści. To oczywiście nie jest pozycja naukowa. Kilka takich własnych przemyśleń, interpretacji różnych rzeczy. No, myślę, że jest ciekawa, bo generalnie do dzisiejszego dnia nawet czasami ktoś pyta, czy nie mam jeszcze, czy można jeszcze gdzieś tą książkę zdobyć, dostać i trzeba by pewnie może coś dodrukować.
Czy nastoletni Paweł myślał o tym, że będzie filmowcem?
Dobre pytanie. Moja przygoda z filmem zaczęła się bardzo, bardzo wcześnie. Kiedyś zdałem sobie z tego sprawę, że jakby taka wrażliwość czy i chęć robienia filmów, pracy w tej branży musiała zrodzić się wtedy, kiedy jeszcze byłem małym chłopcem, dziesięcioletnim gdzieś powiedzmy. Moim kolegą był Wojtek, a jego mama była kierowniczką kina Gopło w Ślesinie. Tego kina niestety już nie ma, ponieważ Wojtek był starszy ode mnie 2 lata, ale potrafił już obsługiwać maszynę, czyli ten projektor filmowy. I czasem w niedzielę podkradał mamie klucze do kina. Otwieraliśmy kino i puszczaliśmy sobie filmy, oglądaliśmy sobie filmy.
Mieliście jakiś profil? Co oglądaliście najchętniej?
Właściwie wszystko. Jakby dlatego, że też nie było takiego w ogóle pojęcia czy rozróżnienia języka niemieckiego, angielskiego, rosyjskiego. Właściwie dla nas nie istniała jakby różnica. Myśmy się nie zastanawiali, kto, gdzie i w jakich okolicznościach powstał film, kto go tworzył, czy miał jakiś polityczny podtekst. Interesował nas po prostu obraz, przygoda, to, co można było na ekranie zobaczyć. I powiem, z tego okresu pamiętam dużo filmów, na przykład radzieckich, kina radzieckiego, które były bardzo dobre. Dobre filmy w sensie filmowym, rzecz jasna. Natomiast, no mówię, nie odnoszę się tutaj do propagandy, bo tej propagandy dzisiaj wiem, że było w tych filmach sporo, no ale to jako małe dziecko myśmy, jako chłopcy tacyśmy na to w ogóle uwagi nie zwracali. Kino było w ogóle dla nas, tak jak się mówi i rzeczywiście w tym przypadku, było oknem na świat, w takim Ślesinie, gdzie w zasadzie nie było niczego, żadnej formy zorganizowanej, żadnej możliwości spędzania w jakiś atrakcyjny, interesujący sposób, rozwijający sposób dla młodego człowieka. Kino było jedyną formą rozrywki i takim oknem właśnie na poznawanie świata. Mogliśmy zobaczyć szerokie ulice Nowego Jorku, zobaczyć przepiękne krajobrazy amerykańskiego Wielkiego Kanionu, jakiekolwiek Paryż, Londyn, wszystkie miasta, to wszystko, co było w kinach, co było tłem różnych opowieści, łącznie z kosmosem, bo przecież 2001 Odyseja Kosmiczna Kubricka to był film, który tak zrobił na nas ogromne wrażenie.
Jeden z moich ulubionych filmów.
Myśmy oczywiście rozwijali wtedy dyskusję całymi nocami, żeśmy dyskutowali o kosmitach, o możliwości życia pozaziemskiego i tak dalej.
To były rzeczy, które inspirowały nas do różnych rozważań i też popychały nas w kierunku czytania jakichś książek w danym kierunku. Także to był naprawdę bardzo ciekawy okres mojego życia i to chyba wtedy zrodziła się taka chęć do tego. Pamiętam, że wtedy chciałem być aktorem, ale dzisiaj stoję z drugiej strony kamery i wydaje mi się, że jest to zdecydowanie lepsze miejsce dla mnie. Lubię rozmawiać, lubię dyskutować i lubię opowiadać. I być może to jest ta cecha, która przeważyła, że jednak wolę trzymać kamerę, ponieważ mam wpływ na to, co robię, sposób, w jaki opowiadam, jakby konstruuję własną narrację. To chyba tak się zaczęło. No i tak to trwa. <laughs>
I tak to trwało. A najpierw było radio?
Radio, no to też jest taka właśnie przygoda z Ochweśnickim, bo to w tym czasie, kiedy powstawała książka, zadaniem jako członka lokalnej grupy działania było promowanie Ochweśnickiego, tej gwary języka ochweśnickiego i tradycji jakichś kulturowych Ślesina. I taki był też program, Klawa Radio, taki miał tytuł, w każdy piątek była emisja przez 3 lata w Radiu Konin wtedy, tak. No i tam poza różnymi historycznymi jakimiś wydarzeniami, które omawiałem. Pamiętam taką ciekawostkę, bo też jednym z elementów była prognoza pogody zapowiadana po chweśnicku. I zdarzyło się tak, że Jarosław Kret przyjechał akurat w Ślesinie, promował swoją książkę. Spędziliśmy chwilę tam w restauracji jednego wieczoru i przy okazji nagrałem, poprosiłem go, żeby przeczytał, no bo wiadomo, napisałem mu tekst, żeby przeczytał. Przećwiczyliśmy co, jak należy mówić i zapowiadał prognozę pogody dla Ślesina i okolic, czy dla Konina nawet i okolic, po chweśnicku. To taka, no generalnie program, trudno mi powiedzieć, ja nie chciałbym oceniać tego, czy on się podobał, czy się nie podobał, czy jakby spełnił swoją rolę, trudno powiedzieć. Przez 3 lata robiłem ten program i skończyło się w momencie, kiedy Radio Konin przestało istnieć, zmienił się właściciel stacji, więc tam zupełnie jest inny profil nadawcy i rzeczy tego typu nie mają już miejsca.
A ty poszedłeś już swoją drogą w kierunku dokumentowania rzeczywistości.
Wtedy w tym czasie właśnie, jeszcze kiedy robiłem te programy w Radio Konin, powstał pierwszy film dokumentalny, to był trochę hołd w stronę mojego dziadka, który razem z panem Wilińskim, który był sołtysem wsi Głębockie, w czasie II wojny światowej, właściwie przez cały okres II wojny światowej, uratowali czteroosobową rodzinę żydowską. I ta rodzina przeżyła i właśnie z dziećmi, dwóch synów i córka, którzy jeszcze żyli, tego gospodarza, tego sołtysa. Z ich udziałem zrobiliśmy razem ze Sławkiem Zasadzkim film dokumentalny właśnie o tych wydarzeniach, opowiadając o tych wydarzeniach, jak to się Ostatni świadek, tak, taki tytuł filmu.
Ostatni świadek.
Jest dostępny na YouTubie. On nie jest najlepszej jakości, bo kręciliśmy kamerą SD, to dzisiaj jakby w tym standardzie, który się dzisiaj oczekuje od obrazu, nie jest, ale generalnie jako wydarzenie.
Pytanie, czy
Jeżeli chcemy uchwycić chwilę, to ważniejsza jest technika czy przekaz?
I nie, ważniejszy jest przekaz, jasne. To ja to, no tak mówię, że dzisiaj pracuję na lepszym sprzęcie i oczywiście nie mówię i nie twierdzę, że wszystko musi być wyraźne, ostre. Natomiast najważniejsza jest rzecz jasna historia, no, i sposób, w jaki ją się opowiada, bo można nawet najlepszą historię schrzanić, jeżeli się użyje złych narzędzi. Nie mam do siebie takiego stosunku, że jakby wszystko umiem już, że się nauczyłem, że już jestem taki dobry, że generalnie ogarniam wszystko. No tak nie jest. No. Jeżeli biorę się za jakiś temat, a staram się brać generalnie za trudne tematy, może nie tyle trudne, co ważne, o tak bym powiedział. I wiadomo, że zawsze jest to opowieść o człowieku. No i nie po to biorę się za to, żeby opowiedzieć czyjąś historię, żeby to schrzanić. Staram się poszukać tego, co jest istotne, nie z perspektywy widza, tylko z perspektywy bohatera, co dla niego jest ważne, jak ten świat jego oczami wygląda i tak to opowiadać. Więc zawsze jest dylemat, zawsze nie wiem, powiem szczerze, czy to jest dobrze, czy to jest właściwie. Potem jedyna weryfikacja to jest recenzja widza, który to ogląda. Jeżeli rozumie, tak jak ja chciałem przekazać, jeżeli rozumie treść, która jest zawarta w tym materiale, wtedy to jest satysfakcja, wtedy uważam, okej, no robota jest zrobiona dobrze, ale to jest taki proces, to się nad tym człowiek zawsze zastanawia, nigdy do końca nie wiadomo, jak to jest, ciągle, to są ciągłe wątpliwości. Myślę, że to jest taki proces twórczy, chyba nie jestem jedynym człowiekiem, który się zajmuje robieniem filmów, czy każdy, no nie chciałbym sobie mówić, że jestem artystą, bo ja nie lubię się oceniać, czy jakby przypisywać do jakiejś grupy. Po prostu lubię robić, co robię, to daje mi wielką satysfakcję, ale myślę, że czy malarz, muzyk, no ktokolwiek, kto zajmuje się jakąś twórczością, ma zawsze dylemat, wszyscy mają dylemat, do końca nikt nie ma tej pewności. I tą ostateczną weryfikacją jest reakcja publiczności, to czy sprzedaje się dużo płyt, dobre recenzje po premierze, no to jest jakby istotne, nie?
A tutaj w przypadku filmowca wydaje mi się, że dochodzi jeszcze dodatkowy element w postaci twojego bohatera. Jednego bądź wielu, do którego musisz dotrzeć. Musisz czasami pewnie przekonać, żeby się otworzyli.
Żeby opowiedzieć czyjąś historię, to trzeba tą historię poznać. To trzeba też poznać jego perspektywę, zrozumieć wiele rzeczy. A to wiąże się z tym, że bohater musi się otworzyć, bądź o sobie opowiadać szczerze. Nie każdy ma do siebie dystans właściwy i też, żeby wydobyć jakby te istotne rzeczy, trzeba, no, jak, nie wiem, w pewnym sensie się z tym bohaterem zaprzyjaźnić. To wymaga trochę czasu. To nie jest tak, że wymyślamy sobie jakąś historię, o, jest jakiś fajny, ciekawy człowiek, który robi jakieś interesujące rzeczy, no to idę, zapytam go o coś tam. To jest, wtedy tworzy się, to jest reportaż, to jest news telewizyjny na przykład, tak, taka podanie takiej suchej, o którym się szybko zapomina, tak, ale tam zawsze jest coś głębiej, coś więcej, każdy ma jakieś własne powody, czymś się inspiruje.
O którym się szybko zapomina.
No wiesz, to są złożone rzeczy i ten proces poszukiwania tej historii, poszukiwania, docierania do człowieka, to jest też niezwykle ciekawy. To jest jakby też taki element mojej pracy, który ja uwielbiam. Muszę dlatego, że lubię rozmawiać, tak jak już wspomniałem wcześniej. Lubię rozmawiać, lubię wymieniać się doświadczeniami, zawsze w każdej rozmowie, w każdej dyskusji dostajesz zwrotnie coś, w czym między wierszami można odczytać jeszcze głębszy sens, nie? I to, co jest właśnie między wierszami, często jak w życiu, prawda, jest dużo ciekawsze niż to, co na zewnątrz, nie? Bo wszyscy chcemy się ładnie uczesać, ubrać, wyglądać schludnie lub, nie wiem, atrakcyjnie i tak dalej, ale to są takie zewnętrzne elementy, a pod spodem jest człowiek, tam jest głębiej, jest coś więcej i to trzeba, dobrze jest to dostrzec, dotrzeć do tego jądra tej tajemnicy i spróbować się tym podzielić ze światem.
I tak dzielisz się ze światem tym, co dzielisz się w Fundacji Podaj Dalej.
No to jest w ogóle nieprawdopodobna przygoda, powiem, bo w życiu bym nie pomyślał, że znajdę jakieś miejsce w swojej pracy, gdzie zarzucę kotwicę i będę się tego miejsca mocno trzymał, ponieważ ja tutaj dostrzegam jakby wręcz niewyczerpalne źródło tematów, inspiracji. Ludzi, których spotykam w fundacji, i podopiecznych, instruktorów, i wolontariuszy, i w ogóle wszystkich, którzy tu wokół się kręcą. Ludzie, którzy są niezwykle ciekawi. Każdy ma swoją historię dramatyczną, mniej dramatyczną, wesołą, ale te wszystkie historie są niezwykle ciekawe, warte opowiedzenia. Oczywiście na pewno nie wszystko da się zrobić i wszystko opowiedzieć, ale myślę, że warto dzielić się tymi doświadczeniami z ludźmi, ponieważ okazuje się, że jak powiedział Jędrzej w tym naszym ostatnim filmie, który robimy w trakcie, Jędrzej Jaksa-Rożeń, film o projekcie Rozwiń Skrzydła, to jest o paralotniarzach niepełnosprawnych. Powiedział, że najgorszą rzeczą jest, najtrudniejszą rzeczą jest moment, kiedy człowiek, tak jak on, złamał kręgosłup i wydawało mu się, że po prostu świat się skończył. Ponieważ on zajmował się filozofią, był asystentem na uniwersytecie w tamtym czasie, to być może, tak jak sam uważa, że być może właśnie dlatego udało mu się dość szybko dojść do sedna, wytłumaczyć sobie, że wcale nic się nie zmieniło. Patrzysz za okno, bo to się dookoła, świat się nie skończył. To wszystko trwa. Jedyne, co się zmieniło, to zdolność przemieszczania się w przestrzeni. A cała reszta jest taka sama. Miłość, praca, pogoda, pasje. Można mieć te same. Trzeba tylko znaleźć metodę na to, żeby realizować, jak realizować te swoje pasje, swoje potrzeby. To jest właśnie, i to odpowiedź na te pytania, to jest to, czym zajmuje się fundacja i to jest metoda, która, uważam, fantastyczna metoda na to, żeby ci, którzy znajdą się w życiu, czy znaleźli się w życiu w jakiejś trudnej sytuacji, potrafili odnaleźć tą właściwą drogę, swoją własną drogę do swojego szczęścia, do swojej niezależności. To jest Nieprawdopodobne, to jest, nie wiem, to są pokłady przeróżnych, przepięknych emocji. I ja bardzo się cieszę, dumny jestem z siebie, że mogę te rzeczy robić i wdzięczny jestem również za to, że ta moja praca znajduje tutaj akceptację, no i że ludzie chcą ze mną. No, mam tutaj już, myślę, dzisiaj i mogę powiedzieć spokojnie, mam mnóstwo przyjaciół, z którymi lubię nawet spędzać czas.
Z niecierpliwością czekamy na premierę, której daty jeszcze nie znamy. Porozmawiajmy o dwóch filmach. O Genie Niezależności i powstałym w ramach projektu Generacji Niezależności filmie Spojrzeć poza horyzont.
Obydwa filmy powstały w dość krótkim odstępie czasu. Jeden i drugi jest kontynuacją pewnej głównej myśli, czyli tego, czym zajmuje się fundacja, a więc dążenie do niezależności, budowanie niezależności, niezależnego życia swoich podopiecznych. W Genie Niezależności czterech bohaterów opowiada swoje historie, jak dochodziło do tej własnej niezależności i roli fundacji w tym wszystkim. Natomiast Generacja Niezależności to projekt, w ramach którego powstał właśnie film Spojrzeć poza horyzont i to jest o tyle ciekawe i godne polecenia, moim zdaniem nawet, przedsięwzięcie, ponieważ opowiada o wydarzeniach, które działy się zupełnie niedaleko, całkiem blisko, w Mielnicy, podczas obozów, harcerskich obozów rehabilitacyjnych, które organizował dr Piotr Janaszek jeszcze w latach 70., 80. I ludzie, którzy brali udział, dzieci jeszcze wówczas, dzieci z niepełnosprawnościami, które brały udział w tych obozach, dostały szansę taką, jakiej właściwie dzieci nie miały w tamtym czasie jeszcze w ogóle w Polsce, w żadnym innym miejscu. Mogły rehabilitować się aktywnie, poznawać we własnym środowisku, we własnym gronie, poznawać nawzajem swoje możliwości, zdobywać siłę i energię do tego, żeby budować własną niezależność w dorosłym życiu. I mamy przykłady takich osób, które brały udział w tych obozach, a dzisiaj mają rodziny, pracę, są szczęśliwe. I tak jak powiedział Sławek, jeden z bohaterów, to życie tych ludzi zmieniło się właśnie dlatego, że byli wtedy w tamtym miejscu, w tamtym czasie.
Ja też ogromnie się cieszę, że byłam w tym miejscu, w tym czasie i tak jak większość mogę powiedzieć, że nie bylibyśmy tutaj, gdyby nie Mielnica, gdyby nie doktor Piotr.
Tak, no to się wszystko zaczęło. To było w ogóle, to jest rzecz wręcz nieprawdopodobna. Ja polecam Państwu, słuchaczom ten obraz, ponieważ często tak właśnie jest w życiu, że zajęci różnymi sprawami wydaje nam się, że cudze chwalicie, swego nie znacie. To przecież tekst, który każdy zna ze szkoły. Ta Mielnica jest takim namacalnym przykładem tego, że często pasjonujemy się czytając czy słuchając jakichś newsów, oglądając telewizji o wydarzeniach nieprawdopodobnych, które działy się gdzieś tam daleko, czy dzieją się gdzieś daleko. Natomiast w naszym sąsiedztwie, całkiem niedaleko, to jest niespełna 30 kilometrów od Konina, działy się rzeczy, które ja osobiście porównałbym Z wydarzeniem, jeżeli chodzi o rangę, że nie, ale o znaczenie dla osób, które brały w nich udział, to nie był Woodstock. To po prostu, zresztą to widać na tym filmie. Film w ogóle był możliwy do zrealizowania dzięki temu, że zachowało się mnóstwo materiałów archiwalnych z tamtego okresu. Doktor Piotr bardzo pilnował tego, żeby rejestrować te wszystkie rzeczy i całe szczęście, bo dzisiaj można było zrobić ten film. Jest to kilkanaście godzin materiałów zarejestrowanych jeszcze, no na takim często bezdźwiękowych, na kamerach starszego typu, ale ja oglądając, wielokrotnie oglądając te materiały, doszedłem do takiego punktu, że miałem wrażenie, że znalazłem się wśród tych ludzi właśnie tam, w czasie tych wydarzeń i myślę, że dzięki temu udało mi się też jakby poczuć ducha tamtego czasu i też dzięki temu, no tak chyba dość, wydaje mi się, dość fajnie opowiedzieć tą historię.
I są taka świetna scena, która bardzo, bardzo mi się podoba, kiedy to jeden z bohaterów wraca do Mielnicy, stoi przy karuzeli i widzi te dzieciaki, które kręcą się, wraca do przeszłości, do swojego dzieciństwa.
No tak, to taka metafora. Chodziło też o to właśnie, żeby wyraźnie powiedzieć, że to, co tam się zaczęło, co zaczęło się budować dzięki doktorowi Piotrowi, który powtarzał za swoim mentorem, profesorem Degą z Poznania, że niepełnosprawnych nie wystarczy leczyć tylko ciała, usprawniać ciała, trzeba leczyć także duszę. I to dotyczy nie tylko niepełnosprawnych, to dotyczy każdego człowieka, że też na tym się trzeba skupiać, bo cała reszta, jak to nie cieszyć, może nie mieć żadnego znaczenia, jeżeli nie mamy w sobie jakiejś siły, motywacji do działania. No i przede wszystkim trzeba sobie odpowiedzieć na jedno podstawowe pytanie, kim jestem, dokąd zmierzam i co chciałbym w życiu osiągnąć. To jest w tym filmie i to jest naprawdę nieprawdopodobna, piękna historia. Bardzo się cieszę, że miałem okazję ją opowiedzieć. Po raz już nie wiem, który, <laughs> gorąco polecam ten obraz, bo naprawdę warto to zobaczyć.
A od ciebie z kolei w bardzo dużym stopniu zależy, jak my tą historię poznamy, jak my ją odbierzemy, z jakimi emocjami i w jakiej formie.
No tak, no to tu nie można, wiesz, nie można zakłamywać rzeczywistości, nie można też jakby epatować nieszczęściem. To jest ta i umiejętność niewątpliwie, ale to jest też ta świadomość tego, że trzeba słuchać. Trzeba słuchać, trzeba zrozumieć drugiego człowieka, zanim się zacznie o nim cokolwiek powiedzieć, mówić, czy o nim opowiadać. Nie oceniać. To nie jest dobre. Nie. To żaden film, żadna opowieść moja. Mam nadzieję, że nikt tego tak nie rozumie, nie odbiera. Ja absolutnie nie chciałbym robić jakichś ocen i wystawiać cenzury, albo kogoś chwalić, albo kogoś ganić. Bo to nie o to chodzi, nie? Tak, żeby opowiedzieć czyjąś historię, to nie potrzeba go chwalić albo robić z niego bohatera. Po prostu wystarczy opowiedzieć naprawdę, pokazać go we właściwym, prawdziwym, jasnym świetle, tak jak jest. A poza tym widz, no każdy ma też własną jakby perspektywę.
Każdy ma swoje własne doświadczenia i wszystko, co widzi, co słyszy, każdy człowiek filtruje przez te własne doświadczenia. I więc widzowi trzeba pozostawić też taką przestrzeń do interpretacji.
Przejdźmy do twoich osobistych projektów filmowych.
Więc jeżeli chodzi o moje prywatne pomysły, moje prywatne inspiracje, to znów wracamy do wyspy Klara na Jeziorze Mikorzyńskim, do legendy związanej z tą wyspą. Ona stała się inspiracją do napisania scenariusza. Scenariusz jest już gotowy. Akcja filmu toczy się na przełomie X i XI wieku. Tłem jest konflikt między pogaństwem a chrześcijaństwem, które zostaje wprowadzone na ziemiach. No i to tyle mogę powiedzieć. Główna bohaterka jest osobą, która stoi jakby przed takim dylematem. Dwie religie, dwie kultury, dwie tradycje, dwa światy i coś musi wybrać. No i na to potrzebne są oczywiście fundusze. No ja myślę, że w tym roku już będę próbował zbierać fundusze na produkcję, no bo to jest jednak pełny metraż, film kostiumowy będzie wymagał sporych nakładów na to, żeby przygotować scenografię, no i współpracy wielu osób. No ale jest to fajne wyzwanie, myślę, ja nie boję się trudnych rzeczy, trudnych tematów. Chodziło mi to po głowie od bardzo, bardzo dawna i mam nadzieję, że uda się to zrealizować. No i że będzie to interesujące też dla widza, że będzie to miał kto oglądać i z przyjemnością.
A co w pracy filmowca jest interesujące i ważne dla ciebie? Czego szukasz?
Nie wiem, czy się zastanawiałem nad tym, czego szukam. Interesujące jest wszystko. Każdy dzień, każdy projekt jest inny. Ja nienawidzę schematów. Ja nigdy w życiu nie posługiwałem się zegarkiem w takim tradycyjnym znaczeniu, żeby dopasowywać program dnia, porządek pod godzinę, pod czas, od posiłków poprzez wykonywanie różnych rzeczy. To mi zawsze uwierało, a tutaj każdy projekt jest inny, każda sytuacja jest inna, wymaga innego podejścia, takich rzeczy bardzo podstawowych, czyli używania różnych obiektywów do narracji, oświetlenia, scenografii, jakby sytuacji, więc ciągle jest inaczej. Każdy bohater jest inny, zwłaszcza w dokumentalnych filmach to są wszystko tematy, które w zasadzie niby kręcą się wokół jednej, czasem wokół jednej rzeczy, ale tak naprawdę, jeżeli mamy troje ludzi, to są trzy różne światy, więc to jest właśnie interesujące, że ciągle jest coś nowego, nigdy żaden dzień nie jest taki sam. O. Tak, i nic się nie powtarza i to jest właśnie to, co lubię. Nieustannie w drodze, nieustanne wyzwanie. Każdego dnia jest powód do tego, żeby działać.
Czy dokumentalista według ciebie powinien mieć cechy, które go wyróżniają, które powodują, że może się realizować w tej pracy i czuć z niej radość?
Znaczy myślę, że to, o czym mówiliśmy wcześniej, to są cechy, które powinien mieć filmowiec, ktoś, kto zajmuje się filmami dokumentalnymi, ponieważ to są historie ludzi, I cecha najważniejsza to jest uważność. Uwaga, tak, uważność, skupienie, umiejętność słuchania, no umiejętność pracy w zespole, wiadomo, no ale to już są takie rzeczy, nie wiem, może nawet banalne, ale też ważne. Film jest, można powiedzieć, że film, przynajmniej uczą tego w szkołach, że film jest pracą zespołową, robienie filmów jest pracą zespołową, każdy ma swoje zadanie. Z jednej strony musimy sobie ufać, że ktoś, kto oświetla plan, ktoś, kto zajmuje się dźwiękiem, ktoś, kto stoi za kamerą, jest fachowcem i wie, co ma robić, ale zawsze musi być jeden dowódca, ktoś, kto, czyli taki reżyser, ktoś, kto ma tą wizję, którą chciałby realizować i trzeba też zaufać, że wie, co chce zrobić, wie, w którą stronę podąża, no i zaufać jemu, nie? Także to są dość złożone rzeczy. Natomiast myślę, że najważniejszą cechą to jest właśnie ta zdolność do obserwacji, umiejętność refleksji. Już też dzisiaj chyba padło w tej rozmowie, że każdy z nas ma swoje własne doświadczenia i te doświadczenia powodują, że buduje się w nas taki filtr, przez który przepuszczamy wszystko to, co obserwujemy, wszystko, co nas dotyka, co nas doświadcza w życiu. To, co przez ten filtr przechodzi, jest tym, co nas motywuje do działania. Dwoje ludzi w tej samej sytuacji zachowa się zupełnie inaczej. Też trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że ludzie, o których się opowiada, mają sobie wbudowane różne filtry. I nie chodzi, i z tego powodu nie można ich oceniać z mojej własnej perspektywy.
Ja tak się zawsze też zastanawiam.
Tylko po prostu pokazać ich własną. Nie?
Zastanawiam się czasami po programach takich nie tyle dokumentalnych, co interwencyjnych, co z tymi ludźmi dzieje się później.
No pracowałem, miałem taką przygodę krótką, jeden rok w telewizji i właśnie z tego powodu, że nie mogłem sobie poradzić z tym, że trzeba pokazywać nieszczęście. Ciągle słyszałem od strony redakcji, wydawcy, tak trzeba, bo ludzie tego potrzebują, bo ludzie chcą oglądać takie rzeczy i to trzeba robić. No nie wiem, co ludzie potrzebują i nie chcę im niczego narzucać. Ja mogę im coś zaproponować i jednym się to spodoba, innym nie. No to po prostu tak jest. No.
Wszystko jest kwestią wyboru.
No kwestią wyboru, tak jest, tak.
I tego, czego szukamy.
Natomiast ja nie szukam tanich emocji, nie szukam jakichś rzeczy, które mają zwiększać oglądalność, no bo czemuś to musi służyć. Jeżeli za tym wszystkim nic nie stoi, ta oglądalność ma tylko promować na przykład tylko i wyłącznie moją osobę, no to przepraszam, nie, bo ja nie chcę, ja nie jestem podmiotem w tym, tak, podmiotem są moi bohaterowie w filmach. To o nich chcę opowiadać i na nich zwracać uwagę, czasem im pomagać, a czasem po prostu tylko ich pokazać, nie? I niech każdy kto ogląda, niech wyciąga sobie swoje własne wnioski. Ktoś powiedział mi, no mógłbyś to robić, szkoda, że nie zacząłeś tego wcześniej, kiedy byłeś młodszy. No może i tak, tylko że gdybym zaczął to wcześniej, to pewnie nie potrafiłbym tego zrobić tak jak teraz i <laughs> myślę, że wszystko jest we właściwym czasie.
Wszystko ma swój czas.
Tak, tak.
Swego czasu na wspaniałe opowieści, na nowe projekty, nowe filmy, nowe historie. Tego bardzo Ci życzę. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Ja również dziękuję, pozdrawiam wszystkich wiernych, chyba już teraz, bo tych odcinków powstało masz już 36, więc na pewno ci, którzy słuchają, można ich nazwać wiernymi słuchaczami podcastu, więc serdecznie wszystkich pozdrawiam i dziękuję Tobie również.
36. Pozdrawiam i dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i za rozmowę.